Alla Vasyltsiv ostatni kontakt z mężem Wasyl Wasylowiczem, który walczy o wolną Ukrainę, miała 31 marca tego roku.
Ostatni raz mój mąż był na terenie Doneckiego województwa, województwo doneckie, oblast donecka. W terenie Wielkotorockie albo Nowotroickie. 31 marca ostatnio z nim rozmawiała. On jest z brygady 110, części wojskowej 4007.
Jak się nazywa dokładnie?
Vasyltsiv Wasyl Wasylowicz. On jest urodzony 7 października 1971 roku.
Marzeniem Ali jest powrót z mężem do domu.
Mamy dom w województwie lwówskim, miasto Stryj. Chcemy wrócić tam, ja pojadę jego szukać, znalazę i przywiozę do domu. I będziemy mieszkać szczęśliwo długo. I tak powinno być, bo to jest najważniejsze dla mnie teraz.
Osoby, które posiadają jakiekolwiek informacje na temat Wasyla Wasylowicza, proszone są o kontakt pod jeden ze wskazanych na ekranie numerów telefonów.